Cześć, że nam się na tym liczniku też tutaj naliczają kilometry? Tym, co przymontowałeś? What the fuck? Ty, my możemy sobie... Wiesz, jak w tym, w szybcy, szybkich i wścieklich, szybkich i wściekłych, nie? Tam był chyba, to był, było B M W czy Nissan? To był ten, ten w tych, tych, tym starym taki niebie, niebiesko-srebrny z niebieskim podświetleniem.
Co to był Nissan?
Nissan, no. Bo mi się z Need for Speedem powaliło tam, bo...
B M W!
No bo tam było B M W w Need for Speedzie. E, to on tam miał też takie właśnie y, liczniki różne, dużo, tak? To, to my też możemy sobie zrobić tutaj na tym, na, na desce. Takie dodatkowe, że wiesz, prestiżowo będzie.
To my tu mamy po prostu po prawej nam się konie podnoszą.
Ty, jaka droga.
Widzisz?
Taka krzywa.
Czym więcej jedziemy, tym więcej koni mechanicznych mamy.
Kurde, jakby to tak działało, to byłoby super.
Boostujemy.
Nabieramy mocy, żeby się przenieść w czasie.
Ty no.
O, kolejna wieża przed nami. Daleko. A nie, nie, nie tak daleko. Możesz zajechać do niej, zobaczymy. Na niej może być broń, ja ci mówię. Oj, budka telefoniczna i w, i w...
Nie, nie, nie.
Ale budka telefoniczna, można byłoby zadzwonić, patrz. Ej, bo ja pierwszy raz budkę telefoniczną chyba widzę.
Ty widzisz tą naczepę tam obok wieży?
Czekaj, to mam budkę. Ale tak widzę. Ty, weź zadzwoń do mamy, pamiętasz numer?
Ty czekaj, tu są te. Gaz, mamy gaz.
O, o. To weź ten, weź gaz wlej. Zadzwoń do mamy, powiedz, że jedziemy. Będziemy za miesiąc, a ja idę zobaczyć yy, na ten.
Halo? Nie chcę fotowoltaiki. Nie, to tu jakiś udawany telefon nie. Tu można dzwonić tylko do fotowoltaiki.
Taka... No bo to jest taka ten, że, że reklamowa taka budka, że chcesz zadzwonić, bierzesz, tam reklama fotowoltaiki. Ty, a to jest bez kitu przyczepka, to nie jest ten. To, to, bo to, to wygląda jak ten taki bus, co mieliśmy kiedyś, ale to jest przyczepka. Niestety nie jestem w stanie y, przeciągnąć tej przyczepki. Ale mogę przepchać, mogę przepchać, patrz.
Strzeż się. Nie!
<laughs> Co ty zrobiłeś, gościu?
No nie pchaj jak jadę, gościu.
No to, to patrz jak jedziesz, ja nie widzę, co jest z tyłu, tak?
Dlaczego jest ta wajcha?
To jest ręczny. Papyk nie rusza się.
Przyczepkowy?
No.
Ale cienka opona, ty!
Ale na, na, jak damy, jak damy opony, to będzie za duże koło, będzie nas yy, na zakrętach na boki przewracało. <laughs> Nie no, mistrz, mistrz, mistrz tuningu.
Da się.
Da się, ale, ale nie do końca działa. Ty, ale jak zrobiłeś po jak wystaje, to jak, taki jak w tych, jak w dragsterach, tak? W drift, drifterach.
Ale ja bym na próbę zrobił, ja bym na próbę zrobił, tylko ładniej to muszę przemontować.
W driftowozach.
Weź zrób, zrób drugie. Na próbę, na próbę, przednie tylko.
No ja ci mówię, to nie będzie działać. O, ale rzuci, ale miotnąłem tym! Coś nie, <laughs> coś nie idzie, coś, coś ci tłucze w tym lewym kole.
Popchnij mnie, popchnij mnie. No bo nie ma tego, niewyważone, niewyważone. Dobra, czekaj. Popchaj.
No to, to, to nie tak ma działać, ty. <laughs> No tłucze ci coś w tym lewym kole, mówię ci.
Kurde, bo wezmę zaraz.
Nie, ej, ale opon nie wyrzucaj, bo opony potrzebujemy akurat. Dawaj nasze złote koła, one, one są, kurde, jedyne w swoim rodzaju, prestiżowe, super fajne. A nie jakieś, kurde. Bo miotasz tym samochodem jak szatan.
No dawaj tą felgę, ty, na to oponę moją tą dawaj, ty.
Dobra, jedziemy, dawaj, bo schabowe stygną. No kurde, ja, ja zimnych schabowych nie będę jadł.
W ogóle nie będziesz jadł.
Jakbym chciał zwie, zwietrzałego, jakbym chciał zwie, zwietrzałego kapcia jeść, to bym, kurde...
Dla mnie.
No. A co to tam poprawia? To kibel na środku pustyni. Czemu nie?
No jakby ci się zachciało, to gdzie pójdziesz?
No ja nic nie mówię. Dobrze, że jest kibel w takim miejscu. To lepiej niż w Polsce, ty.
Jedziesz i taki znak, najbli- najbliższa toaleta. sto kilometrów.
Tylko nie wiem co to i nie wiem czy przy drodze.
Ty po prawej widzisz taki hangar?
Prawej. Um, powiem ci, że <laughs> widzę... Dużo widzę.
Ja <laughs> raczej gówno widzę.
Du dużo, du du dużo widzę. Dużo widzę. Ty, czapkę zgubiłem. Jednak mam.
Zatrzymamy się kiedyś? O.
O, żyjemy?
No i jedziemy dalej, no i fajnie.
Świateł nie mamy. Świateł nie mamy.
No i wszystko mamy.
Nie, świateł.
Hemoglobina, powietrze.
Świateł. Świateł nie ma.
Na, na co ci światła?
Ale co do tego hangaru, to tak widzę. Jest, jest.
Ale stary, ja powinien dostać rekord Guinnessa za ilość obrotów w powietrzu.
Powinieneś, kurde, dostać yy, minus prawo jazdy za, ta, za, za takie, kurde, triki.
Właśnie, że powinien dostać drugie prawo jazdy za takie sztuczki. I wyszedłem bez wypadku. Tylko świat, tylko światła zgubiłem.
Tak sobie wmawiaj. Tak sobie wmawiaj, kurde. Czuję się uszkodzony na głowie, bo jakiś hangar przed nami widzę.
Oho, ja coś czuję, że jak mnie zatnie, to mi się ten... Tylne włosy z przodu zrobią.
No to będziesz miał tylne włosy przednie.
Dobra, już powoli hamuję.
Dobra. Ej, jeszcze jest okej, jeszcze nie tnie. O!
Co on taki zardzewiały?
O! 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 <laughs> O!
Ej, nie jest źle w sumie.
Jest okej.
Ty.
Dyrym, dym, dym. Tyryryryry.
Pa! Zabunkrowane chłopy!
Ty, to mietki są. Ciekawe, co tuningują. Kurde, wyjdź mi stąd.
To jest dziupla! Tu samochody rozbierają, kradną i handlują częścia, częściami. Trzeba ich tutaj podejść sposobem.
To, to cze... Ty, pa ile tam jest beczków.
Ty po ile ko il koksu mają? Ty węgiel sprzedają chyba.
Co? Gdzie?
Ty tam jakieś silniki leżą. To faktycznie.
Ale pa, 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 pa ile tego, pa ile ty, tych, tych jest tam.
Ja... Ty i światła znalazłem.
No tak, takie światła średnio będą pasować do nas. Trzeba to jakoś, kurde, ich podejść.
Ty biegnie, biegnie.
Do mnie nic nie biegnie. Ze światła go może.
No jak ja go mam pokonać?
Światło weź, może światłem go ten. Tu dwóch jest ogólnie. Jeden jest łysy, a nie, on patrzy w górę po prostu. O, widzę, też masz kaszel, kumpel. O, dostał.
O, ja mam pomysł! Pomysł mam!
Dostał, dostał.
Silnik elektryczny.
O! Czekaj, bo, bo, bo nie wszystkim się da ich chyba znokautować, wiesz? Uh!
Przyczepiłem mu ładunek. Pato...
Czekaj, bo ja tu walczę.
O, ich jest czterech!
Ja tu mam dwóch. No weź mnie zostaw, psychopato. No nie, no zostaw mnie, nie dotykaj mnie, ja nie chcę, zostaw. Idź mi stąd. Kurde, cię zaraz tym silnikiem wezmę. Pralką jakąś. Kurde, z deski? O, dobra, z deski dostał. Ty, z de deska też ich boli. Deski ze skrzynek też, też ich bolą.
Te chłopy po ścianach coś tam biegają. Ja nie wiem, co się dzieje.
Dobra, leży. Ale dostał.
Przeciąż, przeciążeni, ty. <laughs> Jadę, jadę pięćdziesiąt na godzinę, nie mogę wyższego biegu wbić.
Zepsułeś skrzynię biegów, gościu, no nie wierzę.
No nic, nic nie zrobiłem.
Odjeżdżaj, robimy tuning.